Zapomniałam, że tam jeszcze w tej piramidzie mamy do włożenia coś. A, nie tędy. Wybuchu Lary miałem wszystkie bronie. O! <laughs> Dobry motyw. Ej. Ja się zakalapoćkałam w tym momencie. Gdzie ja jestem? Więc już wiedziałaś, gdzie... <laughs> Nie, dochodziło to do mojego mózgu, Seba. <laughs> Bardzo powolną drogą. Dobra, teraz jak ja tam wchodziłam? Przez pomyłkę go użyłem. <laughs> No, wierzę, ale mi się częściej zdarzało, że wybuchałam Larę na przykład zamiast sobie przeskoczyć do kolejnego poziomu albo żeby właśnie mieć te wszystkie bronie. Właśnie u mnie to działało w drugi sposób. Zaczekajcie, bo ja nie wiem, jak to się tam wchodziło. 300 save'ów mamy. Nie, tak, nie. <laughs> Info, koniec prologu. Mam nadzieję, że się podobał. Czas na właściwy level, trudniejszy, bardziej na spostrzegawczość i zręczność. <laughs> O nie. Dobra, bo widzę, że tutaj jest, ale to prowadziło do sekretu. Aha, dobra, tędy chyba się uda. Okej. Jakoś w tamtą stronę chyba. Prawie, ale nieważne. Nie, czemu tu się zjeżdża? No, widziałam Sebuś, tylko ja tak średnio przepadam za customami jako baza, laboratorium, nie? Czy coś takiego? Tak to się nazywa, nie? Aha, tam jest jeszcze taki moment chyba. O, dobra. Więc no, niczego nie obiecuję, zwłaszcza, że chyba one są dosyć długie. Ale no, widziałam. O, można się spuścić na dół?
Jej, jak tu spuszczę się, to umrę chyba. Ale kocham tą muzyczkę w ogóle. Uuu, jak tam złoto. Czekajcie. Się boję. <gasps> Aha! One są trudne, tyle powiem, ale fabularnie jeden jest w Polsce. O! Ciekawe. No to jak są trudne, to trochę się boję. Trochę się boję trudnych customów, bo nawet w tym mam problem, a też nie jest jakiś bardzo skomplikowany. Też z drugiej strony agentxp miewa trudne customy. Pamiętam, że raz próbowałam przejść jakiś Secret of Babylon chyba, czy coś takiego to się nazywało. Taki, wiecie, jak coś jak One Room Challenge. I tam się strasznie męczyłam i nie przeszłam w końcu tego. Chociaż wyglądał ładnie. Jezus, co tu jest? O matko. Myśmy wylądowali. Okej. Co to za miejsce? Już myślałam, że custom kończymy. Tu, no, tu jeszcze apteczkę mi dają. <laughs> Lovely. Czy to jest ten moment tego customu, czy ja pomyliłam customy? Pomyliłam customy, aha. <laughs> Okej, dobrze wiedzieć. Jest jakaś arena. O! Kolejny pan! Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, oczywiście. A, i oni coś zostawiają. Albo jeden z nich zostawia. Tam jest jakaś kratka w ogóle? No, tamten chyba nic nie zostawił. No, to jest kratka. Jakieś ukryte dźwignie. Nie wiem, to jest tyle tych kolumn, że ciężko będzie znaleźć jakąś dźwignię, jeśli tu jest. Ci panowie są fajni i szybko umierają. Zwłaszcza Desert Eagle'a. <laughs> Też jest ta dziwna skrzynka.
Ugryź go w ucho. <laughs> Dźgnij go w stopę. Serpent Key. Też bardzo ładny kluczyk z Tomb Raider 4. Chyba, tak mi się wydaje. Czyli mieliśmy dwóch bossów w tym customie. Znaczy w sumie razem czterech chyba. <laughs> Ale tu też jest ciemno, ja tu chcę flarę. Ojej. Okej, jest jakaś drabinka do góry. Czy to mnie wyniesie do końca poziomu? Pewnie tutaj są jeszcze jakieś sekrety. Coś czuję, że w tej sali tej dużej mogło coś być. Coś ominęłam. Ej, bo ja nadal nie mam artefaktu żadnego z tej ekspedycji. Bo wtryniłam go w piramidę. Pułapkę z Burial Chambers. Ojej. W ogóle tutaj słyszę muzykę trochę z Tomb Raider 4. Chyba nawet z Burial Chambers, nie wiem w sumie. Ale to są te dźwięki właśnie z Tomb Raider 4, jak było się w grobowcu. Ej, my żadnego artefaktu nie mamy, halo. O, dotarliśmy gdzieś. Może tu będzie artefakt. Wow. A myśmy tu nie byli? Nie, nie byliśmy tu. <gasps> Tam są złoci panowie. I tam są skarby na dole, moja droga. Taka ładna muzyka. Sium, do wody. Okej, teraz jakaś niepokojąca się zrobiła muza. Co? Jakieś dźwignie podwodne. Chyba nic tu nie widzę. Ale tu było jakieś wyjście. Dużo ambientu z TR4. No właśnie. Oaza Amon-Re. O, tu jest kotek. Okej, tam jest jakieś złoto. Tylko mnie się wydaje, że my tam nie wejdziemy normalnie. W sensie z wody się nie da. Chyba tam trzeba górą. Teraz pytanie, jak tam wleźć na górę. Kotku, pomożesz? Nie, nie bardzo. Zaczynam być głodna w ogóle.
Tędy żeśmy wyszli. Chyba że ja mogę stąd skoczyć na przykład tam i się przemieścić na rączkach, ale nie wiem, szczerze mówiąc. Tak, kitku się patrzy. <laughs> Głodna przygoda. Przestań być głodna, zjedz wafelka albo kabanosy. O nie. Na pewno nie ma żadnej dźwigni pod wodą albo otworu. Trochę dziwne, że tu nic nie ma. W sensie spodziewałabym się czegoś. Czegokolwiek. Nie wiem, czy się tak da doskoczyć tam. Ale tutaj jest jakiś kawałek terenu. Stąd, dobra, już widzę. Lubię kabanos. Chociaż w sumie nie wiem, czy ona tam doskoczy. Chyba nie. Nie bardzo. Chyba że z wody mogę się jakoś wydostać tu, ale też nie sądzę. Za wysoko. Trudne sprawy. Chyba że stąd. Stąd to też nie widzę jakoś za bardzo. Zjedz precla. <laughs> Chyba że na tej kolumnie jest jakaś szpara, której nie widzę. Trudne sprawy. No chyba że da się tędy wejść, a jestem głupia. Dobra, jestem głupia. Ja myślałam, że to jest slope, po którym ona zjedzie. Nie mam pytań. Ja tu kombinuję na wyrost jak zwykle. No mówię, głodna jestem. Co tu jest wyjście z tego poziomu? Ej, ale kupa! <laughs> Dobrze, że sprawdziłam, bo byśmy siedzieli tu jeszcze dłużej. Ej, w sumie jestem zawiedziona trochę.
Czekajcie, a cofnę jeszcze. Bo ja nie mam żadnego artefaktu. Po co ja tu przyszłam? Patrzcie, nic nie zdobyłam. A, żuczka mam. A nie, kanopik jar mam. W ogóle czemu ja zdobyłam tego kanopik jara? W dodatku oznaczony jako jeden, tak jakby miało być ich więcej. To był jakiś sekret? Seba, orientujesz się może? Tam na górze jeszcze było jakieś przejście. Jestem ciekawa, czy tam się dało jakoś dostać. No, w sumie tu nie widzę. Pozwiedzać przyszło. Ojeju, Młocia! Dziękuję bardzo za rajda. Witam wszystkich serdecznie. Akurat kończymy custom. <laughs> Ale witamy. Hejo, dziękuję za followki. <laughs> Awe. Awe, awe. No nie wiem, jak się tam dostać. No nic, widocznie to faktycznie jest koniec. Szkoda, że nie ma żadnej, właśnie żadnego, nie wiem, cutscenki końcowej czy coś. Dziękuję, dziękuję za followki bardzo. Kieliszek przepełniony, szaleństwo. <laughs> No dobrze, to nie wiem, jak Wam się podobał ten custom? Ogólnie mówię do tych, którzy byli ze mną <laughs> przez większość czasu i wiedzą, o czym ten custom jest, jak coś. Bo domyślam się, że ci, którzy dopiero przyszli, to mogą nie ogarnąć do końca. Bo mnie osobiście się podobał, fajny był, taki właśnie nawiązujący mocno do klasyków. Dziękuję bardzo <laughs> za wszystkie followki. O, woda, dziękuję, twoje zdrowie. 6 na 10, 4 na 10. Znaczy nie, ja powiedziałam, że jest w sumie bardzo dopracowany, ma bardzo fajne, klasyczne rozwiązania, takie właśnie do klasyków z no, chociażby Tomb Raider 4, Tomb Raider 1, dużo fajnych tekstur, fajnie wykorzystanych. Ta sala z tymi hieroglifami była cudowna. Cześć, Szpilki Jolki. Kamerka na kota <laughs> 10 na 10. <laughs> Dla mnie 6 na 10, bardzo ładnie wygląda, dużo kotów. I muzyka ster 1 na plus. Ojej, ale to czemu aż tak nisko Raw Pristine, że tylko 6 na 10?
Ogólnie mnie jedynie przerażało trochę jakby ogrom lokacji i jakby eksplorowania tego wszystkiego. Nie byłam w stanie jakby tego zrobić na raz, a potem jak już raz zrobiłam, to było ciężko wrócić i jakby ogarnąć, gdzie byłam, gdzie nie byłam, co zrobiłam, czego nie. Jakby to było podzielone na jakieś dwa levele na przykład, chociażby to jakoś byłoby chyba lepiej. Ojej, czekajcie, bo tutaj mam trudne rzeczy. Dobra, wyłączę wam na razie ten pulpit. Widzę, że mi wyskoczyło coś z Epika w ogóle. Mi się custom bardzo podobał. Był trudny, był ładny, można było wybrać stroje dla Rary. O, właśnie, te stroje to super. Fajne rozwiązania, mocna na spostrzegawczość, ciężkie do znalezienia sekrety, ale olbrzymi minus za zakończenie. No właśnie, zakończenie takie smutne trochę. Właśnie Samfu, zaraz, zaraz powiem. W każdym razie, no szkoda, że żadnej cutscenki nie było, ani w sumie jakiegoś takiego lepszego artefaktu na koniec, bo w sumie zdobyliśmy jakiś tam kanopik jar i pewnie, nie wiem, to miało być jako artefakt z tej całej przygody, ale ostatecznie no było to trochę słabe w sumie, mogła tutaj autorka dać coś lepszego, myślę. No nie wiem, ten custom nie pamiętam jak był oceniony, ale dosyć wysoko. Znaczy ja bym, nie wiem, może dała 7, 8 na 10. Coś koło tego, myślę. Zakończenie słabe i wydaje mi się, że trudne. No ale za trudność to trochę ciężko oceniać w sumie. No bo dla niektórych to byłby bardzo prosty custom. <laughs> Dla mnie osobiście był trochę trudny, taki średnio trudny, bo nie było jakichś bardzo ciężkich zręcznościówek, czasówek czy coś takiego. Jedynie właśnie rzeczy, które trzeba było zauważyć, nie? Właśnie jak spostrzegawczość, nie? Jakby to tutaj się liczyło tak najbardziej. Natomiast no samej trudności takie właśnie nie było za bardzo. <laughs> Ja też jestem lawą, Ropristi. No, także dla mnie taki średniak, nie? Biorąc pod uwagę, że agentxp i tak potrafi trudniejsze robić, <laughs> także myślę, że to jest taki średni. <laughs> Dobra, teraz tak. Mam ogólnie, możemy sobie zrobić w sumie przerwę zaraz.
I możemy przejść jeszcze jakiś bardzo króciutki custom, albo przynajmniej sobie spojrzeć na niego tak jednym okiem, bo nie chciałabym jakby za długo już streamować, a nie chcę go zostawiać jakby na następny tydzień, bo jeszcze nie wiem jakby co będzie za tydzień, czy dalej customy, czy coś innego. Więc ja mam takie trzy customy, które wybrałam, które są krótkie, bardzo słabo ocenione i są dziwne. <laughs> Więc myślę, że moglibyśmy się po prostu, nie wiem, pośmiać z tego, co akurat wynalazłam, bo to są oceny typu 1, 2, 1 jest oceniony na 7. Więc albo możemy sobie wziąć jakiś custom ten właśnie taki słabszy i pośmiać się z niego, albo możemy wziąć taki One Room Challenge, bo on jest bardzo krótki. Może nie będzie trudny, zobaczymy. Taki orientalny, w orientalnym klimacie, który jest właśnie oceniony na siódemkę, 7,47. I właśnie, no nie wiem, czy nie jest trudny, ale może nie będzie trudny. <laughs> Ja bym chciał słabszy chyba. Mam coś, co nazywa się The Crazy Day i to wygląda tak, jakby Lara tutaj wszędzie chodziła i dziwne postaci spotykała na drodze. Jest coś, co się nazywa Colorful World i Lara jest jakby w domku i nie wiem, chodzi w jakichś dziwnych ciuchach po domku. Nawet nie wiem, czy to się kończy w ogóle ten custom. No i ten One Room Challenge, tak jak mówiłam, jest, który jest lepiej oceniony. To może zrobimy ankietę, co? Ludziki. Sebuś, ogarnisz tam ankietę, bo ja nadal nie umiem. <laughs> To napisz tam, że ten Crazy Day, kolorowy i orientalny, w sensie trzy osobne. <laughs> Sebuś wyciąg ankietę. <laughs> A ja po prostu zrobię przerwę i po przerwie zaczniemy sobie, nie? Bo mam wszystkie pobrane, także nie będzie żadnego problemu większego. One Room Challenge to jest właśnie ten orientalny, azjatycki taki. <laughs> Chodzi w dziwnych puciuchach po domu. <laughs> To o mnie. Ojej. <laughs> O, super. Dobra. To ja robię przerwę, 5 minutek i za chwilę wracamy.